Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku naprawdę bardzo zacny jubileusz, aż 30 tysięcy bitew. A rozegra właśnie na moim kanale tą 30-tysięczną bitwę gracz Pawciu Z z klanu Noja. Witam cię serdecznie.
Witam, witam wszystkich, cześć Faja.
Od razu po głosie słychać, że jesteś bardzo młodym graczem. Znaczy, nie, że już jesteś dojrzałym <laughs> graczem, chciałem powiedzieć. Ta gra w ogóle World of Tanks zadziwia, ponieważ jak grałem w inne gry, czy to w Call of Duty, czy to w inne gry, gdzie tworzyłem klany, zazwyczaj byłem jednym ze starszych graczy, a tutaj naprawdę mam wielu kumpli, którzy mają, nie wiem, prawie 60 lat i cieszą się tą grą. Jest to gra, która daje wiele zabawy, ale też nie wiem właśnie, co ty właśnie znalazłeś takiego ciekawego w tej grze, że zacząłeś dosyć nałogowo w nią grać, bo 30 tysięcy bitew, no to trzeba powiedzieć, trochę życia spędziłeś w tej grze, nie?
No troszeczkę tak, troszeczkę tak. No moja przygoda się zaczęła w 2012 roku, w sumie na początku, w lutym, jakoś tak. Namówił mnie kumpel. Ja byłem przeciwny temu, nie chciałem tego ściągać. Przedtem pograłem w jakieś gry, które typowo były tylko na komputerze, a nigdy przedtem nie grałem w taką grę jakąś online. No namówił mnie w końcu, ściągłem na początku. Nie podobało mi się to zbytnio, ale z czasem się doszło do jakiegoś tam KW. Pamiętam po tym KW1S, o, to był fajny czołg i się zaczęło tak coś kroić i tak mnie to wciągło. Potem zacząłem na nitki, no i 30 tysięcy właśnie za chwilę pyknie, witam.
No a teraz to już masz, nie wiem, tak nie liczę, ale z 15 dziesiątych tierów chyba i sporo czołgów zapewne w garażu. Ile masz już czołgów w garażu?
Jest około 60.
No, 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 no.
Około 60 czołgów, tak, to 14 dziesiątek. Czy trochę i będzie kolejne 5, ponieważ już 5 dziewiątych tierów w następnym expie.
Aha. Mhm. Wiem, że masz żonę, bo mówiłeś mi przed nagraniem. Co ona na to, że tak lubisz sobie pogrywać?
Oj, powiem ci, że no jest cierpliwa, pozwala mi na to, chociaż czasami przeginam, szczególnie w nocy, jak gram z kolegami w Plutonie i czasami buchniemy głośno śmiechem lub też przekliemy, to się nie uda, pięścią uderzę w stół czy coś, to czasami się budzi, wtedy mnie wyzywa, ale generalnie nie narzekam, jest bardzo wyrozumiała.
No, ja właśnie, moja sąsiadka często do mnie właśnie pisze, że ciszej, bo chcę spać. <laughs> Okej. Czym my rozegramy tą jubileuszową bitwę? Jaki czołg wybieramy?
No słuchaj, no mam propozycję taką, byśmy wybrali, ja przynajmniej bym chciał wybrać T28 Concept, ponieważ to mój najnowszy czołg. Zdobyłem go w misji właśnie 2 dni temu. I póki co mi się podoba, no znaczy, może by wyjść fajna bitewka, jeśli nas fajnie wylosuje.
A ile już bitew rozegrałeś na tym TDK-u?
Wiesz co, już ci mówię, 15.
Aha.
15 bitew.
No ja w zasadzie chyba dopiero dwie bitwy na nim rozegrałem. A powiedz mi, bo ty już 15 bitew rozegrałeś, jak go rzuca? Bo on ma matchmaking do 9 tierów, ale słyszałem od innych kumpli, że często jest na topie. Jak to w twoim doświadczeniu?
No na dziewiątki, wiesz co, dziewiątki widziałem może z dwa razy chyba.
Aha.
Ósemki i na topie, tak ci powiem, 50%, 40% ósemki i tak mówię ci, może z dwa razy bierzecie, może dziewiątki, bo faktycznie 4 dziewiątki.
No nic, fajnie by było, jakby tą jubileuszową bitwę rzuciłoby nas na jakieś miasto i na topie. To wtedy moglibyśmy wykorzystać, bo zalety ten czołg ma, na pewno jeżeli go rzuci na top, no to pancerz i działo jest na pewno zaletą.
No dokładnie.
Okej, no to co?
No odbija, odbija.
Jedziemy i będziesz miał pamiątkę, że z Fają rozegrałeś 30-tysięczną bitwę. No to trzymajmy kciuki. <laughs>
Oby.
Perłowa rzeka i ósemki. Nie ma artylerii, więc chyba nie ma tragedii.
I to jest dobrze.
Powiedz mi na tej mapie Perłowa Rzeka, bo tutaj w zasadzie są tak jakby trzy drogi. Można jechać w lewo, środek, prawo.
Dokładnie.
Gdzie ty byś chciał jechać? Ja za tobą pojadę.
Czekaj, jak mi się wczyta. Na pewno nie środek.
Mhm. Słuchaj, to jeżeli nie środek, to chyba nie będziemy raczej kampić na... Ja wiem, że
Nie, nie. Mordownia?
może mordownia na lewo pojedziemy spokojnie, tak uważnie. Witam, witam, powitać. Good luck. Witam Faja, witam, pozdrawiam. Dobrze, że tacy mili gracze w to popołudnie, bo czasami to bywa inaczej. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Jadę z tyłu.
Aha. Dobra, tu zaznaczę kolegom, że my tam jedziemy. Dobra, to ja poczekam na ciebie, bo to przecież to twój jubileusz.
<laughs>
Oh my god, a ty sobie wziąłeś, pokolorowałeś troszkę, pomalowałeś ten czołg.
Wiesz co, na razie to jest taki kamuflaż dla ubogich, bo jeszcze nie mam, czekam na zniżkę na kamuflaże i po prostu pomalowałem ją czasowo. Staram się malować wszystkie czołgi za złoto, jeżeli jest jakaś promocja na kamo, ale akurat nie ma. I czekam.
Ślizgałeś się na testowym?
Nie, nie ściągam serwerów testowych, raczej staram się zawsze, po prostu czekam, aż wyjdą i wtedy oceniam, co się zmieniło i widzę wtedy. No. Przedtem się nie bawię w te serwery testowe, ponieważ nawet dobrze, bo gdybym ściągnął, to czasami bym nie poszedł jakąś linię sobie, bo bym stwierdził, że ten czołg jest taki, a mógłby być lepszy i taki, wiesz, rozgoryczenie bym. No tak, jadę jedną linią i wtedy się przekonuję sam na własnej skórze, jak to jest, tak?
Dobra, no to widzimy, że środek tam ostro zaatakowali. 2-0 przegrywamy. Na mordowni nic się nie dzieje, widać.
Wiesz co, pod górkę to będziemy podjeżdżać. Nie wiem, czy się nie cof...
Okej. Nie wiem, jedziemy dalej prosto, czy skręcamy tu w prawo?
Tutaj tu skręcamy, skręcamy, wiesz?
No, tam jest T29, jest kilka czołgów, a tylko jeden został z naszych, więc pójdziemy z tego T29, myślę, że
Klepiemy.
uda się nam go łatwo sklepać. Zaraz się nam pokaże. A nie, jeszcze trochę. Oczywiście skup się teraz na grze, już cię nie zagaduję.
Tak, tak.
Oh my god!
Wjeżdża na dół. Wjechał.
No, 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 to co? Trzeba go sklepać chyba, nie?
Tak jest.
Wiesz co? Ja go tak po chamsku trochę sklepię. Poczekaj, zasłoniłeś mi?
Padłem na niego.
<laughs> Oh my god. Czekaj. To wstyd. Czekaj, czekaj. 3, 2, 1, 0, myk. Dobra. Sorki, że zabrałem ci jubileuszowego T29.
O. <laughs> Spoko. To spadło mi gąskę, ściągło i tak. Ja nie wiedziałem, czy mi ściągło, czy nie, dopiero potem się zorientowałem.
Czyli mówisz, że ten czołg jest fajny. Podoba ci się gra tym czołgiem, tak?
Słuchaj, na razie jestem zachwycony nim. Myślałem, że to będzie coś gorszego, ale póki co jest fajny wcale. Dla dziewiątki wiadomo i tam na ISA trójeczkę, tam golda trzeba wziąć, włożyć. Ale generalnie na wszystko gold wystarczy. Bez golda, przepraszam, gra.
No i fajnie wygląda, nie? Jest taki inny.
No, jest taki pener. Fajny.
No, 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 no.
No, wiesz co, dużo nie zrobiliśmy w tej bitwie, widać, że
<laughs> Przejechaliśmy się tylko.
no, jedziemy, jedziemy, spróbujmy jeszcze kogoś złapać.
One są dosyć wolne, wiesz, ja tu sobie załogę ze trójki przełożyłem, ale mimo to jest wolne, nie?
Ale nie jest tak wolny jak na przykład, nie wiem, T28 czy T95, czyli te amerykańskie TDki
Tak, tak.
dążące do E3. Słuchaj, tu jest ta panterka, a tam mamy protek.
Ja mam żeróweczkę, aha, jest protek.
Niestety nie udało mi się.
Tego klepa. Na wieżę chciał dać. To muszę się chować. A! No dorwał mnie protek.
Dobra, słuchaj, bo tu jest niebezpiecznie w każdym bądź razie. Biją mnie. O, shit, czyli nie za dobrze jednak.
Ja
No, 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 no. No słuchaj, no niepotrzebnie zjechaliśmy.
potrzebnie zjechaliśmy, nie? No ale...
To był mój pomysł. I słuchaj, najgorsze jest to, że możemy to jeszcze przegrać. Czekaj,
Oj, nie, nie sądzę, nie sądzę, nie, chyba nie.
trzymajmy kciuki.
Protka już nie ma.
10-7. O, jak już protka nie ma, no to luzik raczej bez żadnych problemów wygramy. To nie wiem, czekamy, aż się skończy, czy <laughs> nie ma.
Nie, to już chyba będzie wygrana, chociaż no i sojusznik się rozbił tutaj. Nie, myślę, że będzie wygrana.
11, 8.
Myślę, że będzie wygrana.
Tak jest.
Czyli udało się.
30-tysięczna bitwa Pawcio. A powiedz mi, Pawcio Z, co to, czemu taki pomysł na nick w grze?
Nie za specjalna. Jest, no bo jest, mam na imię Paweł, Z od nazwiska i tak jakoś prosto tak mi to wyszło, wiesz.
Okej. A tym czołgiem T28 Concept na razie jak ci się udało najlepiej rozegrać bitewkę?
No nie, 3 czy 4 fragi, ponad 2,5 tysiąca damage'u. No na razie tak bez szaleństw, poznaję go dopiero.
Ale jest ciekawy, warty męki z tymi misjami, bo naprawdę niektóre misje to jest porażka. Nieraz tak jakby oni czytali, że jak masz zabić 3 tedeki, to dają ci same medy, nie?
No, no, no.
A przedtem miałeś misję, że masz zabić tam dwa ciężkie, to miałeś same tedeki. To tam <laughs> loteria niektóre te misje, że trzeba naprawdę się wyczekać. Nie?
No, no, no.
Spotowanie też.
Jak masz misję na lighta, na spotowanie, to nagle same miasta cię rzuca, nie?
Spotowanie tak samo. No, to tylko dwie, trzy. Nie ma bata. Tak jest, same miasta i nie ma szans.
<laughs> No, no, no. To jest ciekawe. Myślę, że na pewno coś tam potrafią poustawiać. To jest niemożliwe, żeby tak to się działo, że nagle włączasz misję daną i ciężko ją wykonać. Słuchaj, bo ja już wyszedłem z bitwy.
Aha, okej.
30-tysięczna bitwa Pawcia. Jak tam się dzieje w bitwie? Wygrywamy?
11-11, patrz, też już wyszedłem, 11-11. Ale tam cisną nasi.
No to lepiej, no nasi cisną, wygrają. Słuchaj, no to jubileuszowa bitwa twoja została rozegrana. Oczywiście nic specjalnego, ale to jest tradycja, że u mnie jak się nagrywa, zawsze idzie słabo. Później, jakbyśmy teraz wyłączyli, zagrali, to po prostu robimy asy pancerne. <laughs> Okej, no to dzięki. No i życzę ci następnej dziesięciotysięczki. Może kiedyś w jubileuszowych bitwach rozegramy twoją 50-tysięczną bitwę.
Okej, słuchaj, czy mógłbym kogoś pozdrowić?
Oczywiście.
Słuchaj, no więc chciałem pozdrowić moich kompanów, najlepszych moich kompanów, którymi praktycznie gram od samego początku. Jest to Maniek, trochę nerwów, ale spoko goleś, Kinky, Whistle, Bieski, Koza, no i Kruger Noob. No Kruger Noob jest, no my wiemy dlaczego taki jest, jest też. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i no i jakby ktoś chciał, to do naszego klanu, jesteśmy nowym klanem, ale też jakby co, to zapraszamy. Dzięki wielkie.
No ja, czyli no wy. Czy to jest jakiś skrót?
Nie. Najlepszą obroną jest atak.
Aha, aha, tak jest.
Od płyty Pay.
Aha, właśnie. Okej, no to nic, dzięki, no i do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.
Cześć.